Chodź. Ej, ej, ej. Daj zbliżenie. Tylko nie uciekaj mi. Daj, smarujemy. Kurka skaleczyła się i się gronkowce wdały. I teraz trzeba antybiotykiem cztery razy dziennie smarować. Pokaż tą kulkę. Dasz radę?
Proszę. Musisz potrzymać.
No. Ja tak będę trzymała, tylko żeby mi nie wylała. No, tak to wygląda tu. Antybiotyk od weterynarza. Gronkowce są niestety oporne. Mam nadzieję, że w antybiotyk trafiliśmy. Szczerze nie wiem jaki. Nie wyrywaj się, panienka. Nie wyrywaj się. Takim znaczącym jest to czarne tam na. Daj zbliżenie na to czarne. No. Ale u kilku kurek na początku, jakieś kilka lat temu, to wyleczyliśmy. To też się dzieje, gdy kury biegają po betonie, ścierają sobie stópki, gronkowce wejdą do środka. No i niestety się zaczyna, bo chodzą po kubkach. Ty mi się nie wyrywaj.
Nagrywaj.
Ja wiem, że tak ciężko jest trzymać wszystko naraz. Już ja to posmaruję. Choć odłożymy to. Już ta kurtka i tak jest do, do prania i tak, bo na tej kurtce jest wszystko. Aj. Smarujemy, ja ci muszę to w... tak, żeby... W ogóle to jesteś nieciekawa panienka. No. No już zaraz nie męczymy jej. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Cichutko, cichutko. Teraz zaraz jedzonko dostaniesz. Najpierw łapka, później jedzonko. I tak się bardzo zmniejszyło. Ta gula była taka wielka, że z daleka było widać. Ciąć tego nie ma sensu, bo musiałaby być perfekt w czystości, a jednak no nie da się. Zresztą damy radę.